Cześć, jestem Laura i zapraszam Was na serię vlogów po mojemu. Dzisiaj zabieram Was na spacer po Warszawie. Pokażę Wam moje ulubione miejsca. Najpierw kawa w dwóch takich. To blisko Wydziału Dziennikarstwa Uniwersytetu Warszawskiego, dlatego zaczęłam przychodzić tu między wykładami i tak już zostało. To miejsce ma duszę, a ja po prostu lubię tu być. Jesteśmy w Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Przebywając tu, wyciszam się i inspiruję jednocześnie. To wystawa fotografii Zofii Rydet. Przez prawie trzy dekady robiła zdjęcia ludziom w ich mieszkaniach, co może zabrzmieć trochę banalnie, ale efekt jest piorunujący. Czas na moje ukochane miejsce. Rynek Starego Miasta. Zimą panuje tu niepowtarzalna aura, a kamienice ozdobione tysiącami lampek wyglądają po prostu magicznie. Mam nadzieję, że wspólny spacer Wam się spodobał i jeśli będziecie w stolicy, odwiedzicie miejsca, które Wam pokazałam. Do zobaczenia wkrótce.